Dla aniołka. Nie udawaj pijanego. Wypiłem tylko butelkę tequili. Kiepski z ciebie aktor. Oddawaj. Jesteś trzeźwy. Tak, ale... upiłem się miłością. Nie mogę bez ciebie żyć. Jak wtedy, gdy golnąłeś sobie z Sabrinką. Zapomnijmy o tym. To koniec. Zaczekaj. Przypomnijmy sobie wspólne chwile. Pamiętasz nasze marzenia i obietnice? Musiałem zaakceptować Twoje błędy. Moje? Co zrobiłaś z Luką? Co cię to obchodzi? Nie byłam już Twoją dziewczyną. To różnica, a Ty wciąż spotykasz się z Sabriną. Tylko w sprawach zespołu. Chciałabym Ci uwierzyć. Czemu nie spróbujesz? Bo nie mogę. Gdzie ta ja? Nie wiadomo. Może zaginęła w dżungli. Jasne. Zamknijcie się. Idź spać do szafy ze swoimi przyjaciółkami, harpiami. Co? Wyrażaj się. Dobrze radzę, bo pożałujesz. Dziewczyny, spokojnie. Zapomniałam o czymś mega ważnym. Co się stało? Tata zatrudnił nowego nauczyciela plastyki Co? Nie zauważyłyście? Reverte odszedł i zostawił nam list pożegnalny Już nie wróci Zaczekaj Myślę, że wróci, jak wyzdrowieje Dokładnie Ma już następcę To Mija. Czemu zamknęłyście? Ona nie puka Spokojnie, już idę Lubicie serenady? Zapraszam na dół To nie my, tylko chłopaki Też ich zaprosiłem Nic nie zrobiłyśmy Zebrałyście się tu bez powodu? Jesteśmy niewinne Zbierajcie się, biegł się To nie w porządku Serenada była paskudna. Ruchy. To niesprawiedliwe. Idę. Co? Strach. Co? Nic. Cisza. Macie siłę na serenady? Zobaczymy, jak wam pójdą brzuszki. Zaczynajcie. Na podłogę. Nic nie zrobiłam. Co się stało z reverte? Właśnie. Oparzyła go meduza. Został w Puerto Vallarta. Naprawdę? Nie sądzę. Bo ma tu mieszkanie i psa. Pogadam z tatą i dowiem się czegoś. Mogę o coś spytać? Nie. Rób brzuszki. Na to czekacie. Nie mi majtki. 100 na Uba. Nie damy rady. 99, 100. Gdy Diego jeszcze raz będzie miał świetny pomysł, zawiedzimy go. Wszystko mnie boli. Pilar, rozmawiałaś z tatą o Reverte? Nie, wściekł się za serenadę. Spytam mojego starego. Już to zrobiłem. Reverte powiedział, że zamieszka tutaj? Co się dzieje? Zostaje w Vallarta. Przyleciał już do Mexico City. I wróci do szkoły? Nie wiem. Nie sądzę, bo tata zatrudnił innego nauczyciela. Co? Nie mamy pewności. Mówię, co wiem. Jak szybko. Sprawdźmy, czy Reverte wróci. Tak. Wszyscy? Tak. Chodźmy. Ruchy. Czemu nie zrobiliśmy tego od razu? A kto ci broni? Nie gadaj wciąż przez telefon. Załatwiam sprawy. Jestem samotną kobietą bez córki. Lepiej usiąść na tym. Wymień te krzesła. Ubezpieczyłam ciało na wysoką sumę. Wygaduję głupoty. Proszę. Nie chcę. Czemu? Straciłam moją księżniczkę. Nie mów tak. Przesadzasz. Co się stało? To długa historia. Wolę nie wchodzić w szczegóły. Nie płacz. Zjedz coś. Nie chcę. Już dobrze. Takie są nastolatki. Przejdzie jej. Ważne, by wiedzieć, jak ją kontrolować. Amci, amci. Nie chcę. Mam nadzieję, że... Hej! Że zaakceptuję karę, którą wymyśliłeś. Oczywiście. Teraz wprowadzę mój plan w życie. Dzięki. Alicjo? Natychmiast przyślij do mnie Pardo. Almuzu, nie płacz już. O co chodzi? Same problemy. Spardo, Arango i Koluci. Nie chcę. Otwórz. Paskualu. Almusiu. Masz rację. Brawa. Potrzebujemy nowoczesnej pani profesor, która jest super i nas rozumie. Jasne. Brawa. Kogo obchodzi, kto był królem Austrii, zawierał umowy z piekarzem albo podrywał ciotkę Wiko. To nieważne. Masz rację. Wreszcie ktoś nas rozumie. Coś pani powiem. Co więcej, nikogo nic nie obchodzi. Dokładnie. Proponuję, żebyśmy w ogóle się nie uczyli. No właśnie. Na przykład mnie nic nie obchodzi. Nie obchodzi mnie, jak opracujesz ten temat. A wiesz dlaczego? Czemu? Bo i tak czeka Cię egzamin. Dzięki, nie spodziewałam się takiego powitania. Przepraszam Pani Profesor. Czego chcesz? Roberto, do dyrekcji. Pan Gandhi, jak chce Cię widzieć? Żegnam do dyrekcji. Na razie. Rzucaj tam. Co z tobą, Giovanni? Jeszcze przed chwilą byłeś w skobronkach. Czemu nie prosisz o brawa? Załamałeś się. Nie ominiecie to, co najlepsze.